Cześć, witajcie. Chciałbym Wam pokazać zestaw na dzisiejsze wyjście do lasu, oczywiście na polowanie. Sytong H T sześćdziesiąt sześć, zamontowany na mojej lunecie Steiner Ranger trzy do dwanaście razy pięćdziesiąt sześć. Montaż naprawdę nic skomplikowanego. Jest kilka rzeczy, które chciałbym Wam opowiedzieć, które należałoby, na, na które należałoby zwrócić uwagę, ale nie jest to jakiś tam wielki problem. Yy, mamy pierścień, który jest w komplecie, w pudełku. Na moją lunetę był nieco za duży, dlatego zrobiłem sobie podkładkę z takiego paska materiałowego, który obkleiłem dookoła taśmą klejącą mocną. Na to ciasno wszedł pierścień, zostały wkręcone dwie śrubki tutaj z góry, które widzicie. I problem pojawił się wczoraj w łowisku, bo ja nie sprawdziłem sobie. Na szczęście miałem imbusiki z sobą. Te śrubki są nieco za długie. Trzeba je yy, troszkę skręcić. To ze względu na to, że mam bardzo niski montaż na broni. I problem polegał na tym, sekundkę, ja sobie pomogę drugą ręką. Problem polegał na tym, że sekunda, że przy przeładowywaniu haczyło mi tutaj o, o te śrubki. Teraz już nie haczy, wszystko jest ok. Można na przykład przekręcić na drugą stronę, bo już próbowałem i będzie tak samo działać, na pewno będzie to praktyczniejsze, z tym, że te śrubki będą wystawać wtedy do góry i dla mnie to wyglądało mało estetycznie, ale po skróceniu tych śrubek nie ma problemu z przeładowaniem. Miałem to urządzenie wczoraj w łowisku, niestety zapomniałem zabrać karty pamięci. Dzisiaj mam kartę pamięci, dzisiaj będę nagrywał filmy z łowiska. Powiem szczerze, naprawdę miło zaskoczony jestem. Dla mnie urządzenie naprawdę za te pieniądze, bo musimy sobie jasno powiedzieć, że, że to nie jest jakaś wysoka półka za dziesięć piętnaście tysięcy złotych, tylko mówimy tu o cenie sklepowej bodajże dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt w Polsce. Naprawdę robi robotę jakościowo, obraz wydaje mi się lepszy od Parda. Nie chcę tutaj bić piany i opowiadać, zrobię Wam porównanie, żebyście sami mogli ocenić. Wczoraj mój znajomy też miał w, rę-, w ręce to urządzenie i powiedział, że no, no jest rewelacja. Jeżeli macie ochotę nabyć takie urządzenie u mnie, zapraszam. Cenę mam naprawdę o wiele korzystniejszą aniżeli w polskich sklepach. Od tego samego producenta, te samo urządzenie. Zapraszam do wiadomości prywatnej. Już wkrótce Więcej wideo bezpośrednio z łowiska. Fajna aplikacja na telefon, którą można sobie ściągnąć za pomocą Wi-Fi sobie pobrać wszystko, co nagraliście bez podpinania tego urządzenia do komputera i tak dalej. O tym więcej w następnych filmach. Trzymajcie się, pozdrawiam, Daszbur.